Tysięczna rozmowa o pracę. Dwutysięczna. Nie przesadzaj. To dom towarowy. Może mnie przyjmą. Pewnie. Wiesz co? Podziwiam cię. Tak? Ojciec przestał się do ciebie odzywać, bo pomogłeś mi wrócić do szkoły. Widzisz? Nie załamałeś się. Byłeś twardy i nie poszedłeś do niego po prośbie. Dziękuję, że ze mną przyszłaś. Trochę tu nudno, ale dzięki. Diego Bustamante. To ja. Proszę za mną. Jasne. Mogę też iść. No zapraszam. Ale masz minę. Co się stało? Nie zgadzają mi się rachunki. Jestem kiepska z matmy. Ale jeśli miesiąc temu miałam okres tutaj, to kolejny powinien być tu, teraz. Raz, dwa, trzy, cztery. Owszem, zgadza się. Myślisz, że. Daj spokój. To pewnie ze zdenerwowania. Te historie z Maxem i Miguelem. Dlatego spóźnia ci się okres. Masz rację. Żyję w stresie. Gdy odeszła moja mama, a potem po tej akcji z tatą, też długo czekałam. Tak. Tak. Zresztą ciągle obżeram się świństwami. Trzeba się uspokoić. Pozbywamy się stresu. Marisol. I Marisol. Czy ja dziś kolej? Rebeki, Ramire, Rowiny, Marisy... Wiesz, co ci zrobi Agustina, gdy dowie się o tym notesie? Chyba nie wygadasz. Nie. Czemu nie dochowujesz wierności? Bo nie jestem uległy jak ty Żeby odezwać się do sprzątaczki Prosisz swoją dziewczynę o zgodę Pokażę mi pani śmietniczkę Pilar mi wystarcza Nie każdy jest takim szczęściarzem Poszczę od półtora miesiąca Gdy zostawiła mnie Celeste Płonę od środka Rozumiem. Łatwiej poszukać na zewnątrz niż poprosić Agustinę. Jest pruderyjna. Pytałeś ją? Nie. Dałaby mi w twarz. Więc ja ją zapytam. Serio? Tak. Dlatego cię odnalazłem. Nie widzieliśmy się od miesiąca, ale moim zdaniem pasujesz do kampanii reklamowej. Naprawdę? Zapraszam cię dziś na zdjęcia próbne. Nigdy nie pozowałam zawodowo. Raz robiłyśmy pokaz w szkole, ale dla zabawy. Chętnie przyjdę. Jesteś śliczna. Idź ze mną. Chcesz pozować? Co? Pozować. Skąd? Tak, nie, tak. Właściciel kolekcji potrzebuje dwóch dziewczyn. Pasujecie idealnie. Nie interesuje się modelingiem. To piękna bielizna, co? Tak. Raquel. Wstydzicie się? Sol dostanie zawału. Zlinczuje mnie. Jakie macie wymiary? 90 na 60 na 90. Gdzie? Mówię 90. Przyjdziecie? Tak, nie wiem. Tak. Będziecie wyglądać super. Jasne. Na pewno. Który profil mam ładniejszy? Obróć się. Nie rozumiesz? Chyba jestem w ciąży. Uspokój się, może to nie to. Co ty wiesz? Nic, ale czasem okres spóźnia się z powodu napięcia. Masz nudności? Nie. Zobaczysz, że nic się nie dzieje. Nie bardzo się boję. Oszalałaś? Jak to nie idziesz? Tobi nie chce, żebym była modelką. To mój chłopak. Dobra, nie będziesz pozowała, ale chodź ze mną. Boję się iść sam. Nie wykręcisz się. Dobrze, pójdę, ale żadnych zdjęć. Cześć. Słyszeliśmy, że pozujecie w stringach. Możemy wstryknąć fotki? Klotka gruchnęła. Jak śmiecie, dawaj aparat. Już ja ci zrobię zdjęcie. Ja Ciacho z lukrem. Co robisz? Jak się macie? Dobrze, na pewno? Przestań. Odbiło ci? Nie rób zdjęć. To praca domowa. Kazali mi zadać dwa pytania. Pierwsze: Czy chciałabyś uprawiać seks z ukochanym? Co? Wstydź się. To normalne. A drugie, w jaki sposób? To praca domowa? Tak. Akurat. Nie filmuj mnie. To tylko ankieta. Nie rób zdjęć. Wcale nie robię. Ankietuj kogo innego. Nie jesteśmy jedyne. Ale wstyd. To przestań. Wstydzicie się? I co? Jak ci poszło? Nie poradzę sobie bez ojca. Przestań. Kochanie, co się stało? Przyjęli mnie. Serio? Tak. I jesteś mistrzem. To dzięki Tobie. Kocham Cię. Ja Ciebie też. Tu jest kolejka? Tak, proszę. Dziękuję.